Tuż za mną pełno osób myślących już o świętach. My wybraliśmy się dzisiaj na miasto, żeby spytać się Kielczan, co oznacza słowo metanoja.
Metanoja, tak?
Tak, metanoja. A tak, z czym wam się będzie to kojarzyło?
Z metanem.
Co to jest metanoja?
Coś z biologii?
Jakaś wskazówka?
No powiedzmy filozofia, takie kierunki.
O kurczę, powinnam wiedzieć.
Ja nie wiem.
Metanoja kojarzy mi się na pewno z metanem. Nie wiem, co to, może to jakaś choroba potem występująca po zażyciu zbyt dużej dawki metanu.
Połączenie metafory z... O ja! Nie wiem, o ja!
Metanoja oznacza przemianę, zmianę swojego dotychczasowego życia. Człowiek pod wpływem łaski Bożej podejmuje konkretny wysiłek do tego, by być lepszym.
Czy lubicie zmiany w swoim życiu?
No przydałaby się.
Czasami mogą dużo nauczyć, tak?
Tak, znaczy lubię, jak zmiany następują, gdy ja tego chcę. O.
Tak.
Zależy od dnia i w ogóle. No, przeważnie można powiedzieć, że dosyć lubię.
Zależy, pod jakim kątem na to spojrzeć.
Jak najbardziej. Bardzo się cieszę, ilekroć Pan Bóg pozwala mi być lepszym każdego dnia.
Co robicie w ferie?
Zastanawiam się nad wyjazdem harcerskim albo kursem improwizacji teatralnej.
Uczyć się biologii i chemii, bo jestem na biochemię i chcę zostać weterynarzem.
Nie mam pojęcia, to za daleko. Ja mam plany na najbliższe 3 miesiące, nie dłużej.
Ferie? No, zależy. Jeszcze nie mam planów.
Nie mam planów na ferie. Wiesz, u mnie wszystko to jeden wielki spontan, prawda?
Nie mam pojęcia.
W tegoroczne ferie zimowe wyjeżdżam na rekolekcje księży egzorcystów.
W Kielcach ciężko zmienić swoje życie. Jednak Kielczanie bardzo lubią zmiany. Nie mają planów na tegoroczne ferie. Jednak my mamy dla Ciebie świetną propozycję. Rekolekcje ewangelizacyjne w Dębnie. Właśnie w te ferie zimowe. Jedź i spróbuj zmienić coś na lepsze w swoim życiu.